Wpadka za wpadką w Pytaniu na śniadanie. Widzowie grzmią, naprawdę wstyd. W trwającym właśnie 19. konkursie chopinowskim nie brakuje zaskoczeń i zachwytów. Do trzeciego etapu zakwalifikowali się m.in. bracia Hyuk i Hayo Lee z Korei Południowej, którzy budzą także spore zainteresowanie publiczności. Muzycy w sobotni poranek gościli w Pytaniu na śniadanie, gdzie nie obyło się niestety bez wpadek. Konkurs chopinowski jest prestiżową imprezą, która od lat cieszy się niesłabnącą popularnością, tak wśród uczestników, jak i publiczności. Nic dziwnego zatem, że biorący w niej udział muzycy chcąc nie chcąc przyciągają zainteresowanie mediów, nawet jeśli nie wchodzą do ścisłego finału. Seria wpadek w Pytaniu na śniadanie. Na kanapie w sobotnim wydaniu Pytania na śniadanie zasiedli więc dwaj bracia Hyuk i Hayo Lee z Korei Południowej, ale zanim zdołali przywitać się z widzami, prowadzący Robert Stockinger zapowiedział ich jako Japończyków. Przy okazji nie udało się także poprawnie wymówić imienia jednego z braci, Hyuka Lee. Współprowadząca Krystyna Sokołowska starała się ratować sytuację, jednak okazało się, że to dopiero początek serii żenujących pomyłek. W osłupienie widzów wprawiły zwłaszcza dywagacje prowadzących o malejącej popularności konkursu chopinowskiego, podczas gdy zmagania pianistów cieszyły się tak dużym zainteresowaniem, że w dniach przesłuchań przed budynkiem Filharmonii Narodowej w Warszawie ustawiała się długa kolejka fanów mających nadzieję na zdobycie biletów umożliwiających słuchanie muzyki na żywo. TVN24 donosił, że ludzie koczują w śpiworach od 2:30 w nocy, by zdobyć ostatnie bilety na koncerty. Dodatkowo mieszkańcy 7 miast Polski, Gdańska, Warszawy, Płocka, Lublina, Szczecina, Wrocławia i Białegostoku, mogą wspólnie odkrywać twórczość Fryderyka Chopina i przeżywać emocje towarzyszące 19. konkursowi chopinowskiemu w zorganizowanych strefach Melomana. Widzowie wzburzeni brakiem przygotowania prowadzących. Na reakcję widzów nie trzeba było długo czekać. Na profilach śniadaniówki w social mediach natychmiast posypały się gromy. Fani programu nie zostawili na prowadzących suchej nitki. Nie wiedzą, z kim rozmawiają, prowadzący jakieś farmazony o tym, że niby konkurs chopinowski jest w Polsce coraz mniej popularny. Sić, brak pomysłu na ciekawe pytania. Naprawdę wstyd.
Ja rozumiem, że to tylko śniadaniówka i ma być prosto, łatwo i miło, ale że aż tak niski poziom. To światowe wydarzenie, które odbywa się raz na 5 lat. Jeśli prowadzący nie znają nawet podstawowych informacji o gościach, jak mamy oczekiwać, że widzowie będą traktować konkurs poważnie, pisali wzburzeni widzowie. W całej tej sytuacji spokój i klasę udało się zachować braciom Lee, których serdeczność i perfekcyjna polszczyzna już wcześniej zachwyciły nie tylko fanów konkursu. Z uśmiechem odpowiadali na pytania, milczenie pomijając to, co wydarzyło się na kanapach.